Dzień dobry Państwu. Witam widzów Oli Onko i Studia Sanitas. Ponieważ spotykamy się dzisiaj z okazji listopada, który jest miesiącem świadomości raka stercza i raka jądra. I właśnie pacjentom z tymi nowotworami w ramach projektu Moc Gór Onko Silni dedykowane było wejście na Kazimierski Szczyt. Szczyt Korony Tatr, te szczyty zdobywa Towarzystwo Sanitas z Sanoka. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Michał Radwański, polski hokeista, reprezentant Polski, współkomentator meczów hokejowych transmitowanych przez TVP Sport. Pan Michał jest wychowankiem i wieloletnim zawodnikiem Sanockiego Klubu Hokejowego, a obecnie jest jego prezesem. Pan Michał jest też pacjentem, który mierzył się z rakiem jądra i to będzie temat naszej dzisiejszej rozmowy. Witam serdecznie pana, panie Michale.
Witam serdecznie panią prowadzącą, jak i zarówno wszystkich nas oglądających tutaj telewidzów.
Panie Michale, zanim pan zachorował na raka jądra, jaka była pana wiedza na temat tego nowotworu? Czy pan gdzieś się spotkał z jakimiś informacjami w mediach, w poradnikach? Czy pan coś wiedział wcześniej na ten temat?
No powiem szczerze, moja wiedza nie była za duża. No jednak byłem młodym, młodym chłopakiem, który miał około 23-24 lata, czynnie uprawiającym sport zawodowo, także tej wiedzy nie było na ten temat praktycznie żadnej.
Panie Michale, a jaka była pana reakcja na diagnozę?
Reakcja na diagnozę. Szczerze, to tak troszkę, jakby to powiedzieć, tą reakcję pierwsze nie dotarło do mnie, że to w ogóle może być rak. Zostało mi to przedstawione, że lekarz może tak delikatnie chciał to do mnie powiedzieć. Wiadomo, byłem sam gdzieś podpisany miałem kontrakt akurat w Wojas Podhale Nowy Targ w drużynie. Nie chciał może mi tego zakomunikować zbytnio ostro i powiedział, że mogę mieć jakieś przewlekłe zapalenie jądra, prawda? Ale miałem też w rodzinie lekarzy, gdzie zaraz po tej diagnozie wykonałem telefon, udałem się w swoje rodzime strony, gdzie udałem się do urologa, gdzie natychmiastowo stwierdzono, że jest to rak i to w stadium takim zaawansowanym i trzeba operować, żeby jak najszybciej to usunąć. No moja reakcja była taka, że pierwszy tydzień to było takie niedowierzanie, jakoś tak troszkę nie brałem to na poważnie.
I jakoś tak nie dochodziło to do mnie, ale tam z tygodnia na tydzień jednak, jak już zaczęliśmy przechodzić różnego rodzaju badania, jakieś wyniki histopatologiczne, prawda, te markery nowotworowe, no zaczęło się więcej tych wszystkich badań, coraz więcej sięgałem do internetu, zaznajamiać się z tą chorobą, jak to przebiega, u kogo ona najbardziej się pojawia, w jakim wieku, no to zaczęło już to trochę do mnie dochodzić, ale powiem szczerze, że traktowałem to jak swego rodzaju następną kontuzję w życiu, którą tam już wcześniej miałem, przechodziłem troszkę cięższe kontuzje i to mnie chyba trzymało wszystko w takiej świadomości, że jest choroba, trzeba jej się pozbyć, jak najszybciej wyleczyć i wracać na lód. Także mi się wydaje, że ta psychika młodego tego młodzieńca w tamtym czasie była na tyle mocna, wystarczająca, żeby jak najszybciej przebyć tą chorobę i wracać na lód.
Ale jednak choroba zmieniła pana życie i życie pana rodziny, bo pan wtedy już miał żonę, miał dziecko. I jak to wpłynęło na pana życie? Co się zmieniło w pana życiu w tym momencie?
No zgadza się, zgadza się. No na pewno cała rodzina była przy mnie. Byliśmy młodym małżeństwem, mieliśmy jedno dziecko. Tu zostałem uświadomiony też w instytucie, byłem prowadzony w instytucie w Warszawie przez bardzo dobrych specjalistów, którzy też zaproponowali mi, że mogę swoje nasienie przechować w tak zwanym banku. Gdzieś po dalszych konsultacjach z żoną stwierdziliśmy, mamy dziecko młode, nie jest nam to potrzebne, prawda? Jak się później okazało, po 4 latach następnego synka udało nam się stworzyć, który jest z nami do dzisiaj, także nie przeszkodziło nam to w dalszych czynnościach, także wszystko się poukładało, ale na pewno spojrzenie na sport, na życie, troszkę inaczej może zacząłem to dostrzegać, może to bliższe sprawy takie naziemne, takie teraźniejsze, troszkę człowiek troszkę już to inaczej odczuwał i podejmował te decyzje. To na pewno dużo wpłynęło.
Panie Michale, to jest właśnie to, co pan powiedział, to jest taka choroba i tu jest bardzo mała wiedza na ten temat, że ona dotyka młodych panów, właściwie chłopców, nastolatków w wieku 15, od 15 lat się zaczyna taki rozwój tej choroby i panów do 40, to jest ten przedział, ta mediana taka wieku zachorowań i rzeczywiście dla tych osób w tym wieku to jest to bardzo trudne doświadczenie i to jest właśnie bardzo specyficzny nowotwór.
który dotyczy właśnie młodych mężczyzn, jednocześnie dotyczy sfery seksualności, no bo to są te narządy związane z życiem seksualnym. A jak pan sobie z tym problemem poradził? Czy może to jest trochę intymne pytanie, ale może pan powie, bo to jest ważne właśnie dla młodych mężczyzn, żeby wiedzieć, że to nie wyklucza przecież życia seksualnego.
No ja powiem szczerze, moje otwarcie się na ten temat, no bo powiem szczerze, no chłopaki w wieku między tam 18 a 25 rokiem życia, no nie mamy tej wiedzy, jakie mogą być choroby, prawda? Tak jak ja mówię, ja byłem w takim okresie bardzo wzmożonego treningu. Okres letni dla hokeistów jest bardzo ciężkim okresem trenowania, siłowni, biegania dużo, prawda? Ja odczuwałem już pewien dyskomfort w czasie mojej choroby. Zwlekałem z tym długi czas, przez miesiąc czasu bolało mnie, gdzieś tam rozmawiałem z żoną, no ale no to jak to młody chłopak, sobie myślałem, siłownia codziennie, pewnie mam jakąś, nie wiem, przepuklina mi się robi czy coś. Dopiero jak ten ból był troszkę już taki bardzo nieznośny, czy znośny, można było powiedzieć, prawda, to już się udałem do lekarza klubowego, który wysłał mnie do urologa, który mi zakomunikował, że jednak to może być, prawda, guz jądra albo przewlekłe zapalenie. No to to dało taką lampkę mi, prawda, ale ja mówię o tym bardzo otwarcie, ponieważ ten rak jest takim rodzajem raka, jak właśnie, gdzie on doskwiera właśnie chłopaków między 18 a 25 rokiem życia, również występuje u starszych, ale w tym wieku jest najczęściej on szerzony. Także ja w szatni czy tu między młodzieżą mówię, chłopaki, to nie ma problemu, jak jest jakiś problem, czujecie coś, jakiś dyskomfort z narządem właśnie tym płodnym jądra czy coś, mówcie o tym otwarcie, badajcie się, dotykajcie, mówcie o tym otwarcie, ja wam pomogę. I było już tak, że w drużynie seniorskiej, gdzie był młody chłopak, od razu przyleciał do mnie z problemem i udało nam się wykryć w bardzo wczesnym stadium i to pomogło. I to był też właśnie też ten nowotwór. Także mi się wydaje, że rozmawianie o tym i komunikowanie jest jak najbardziej, bo to jest choroba cywilizacyjna, tak jak w większości kobiet, choroby kobiece, przecież tak samo i my mężczyźni mamy te choroby. Co do płodności nie przeszkadza to w żadnym wypadku, także nie należy się martwić, tylko po prostu jak najwcześniej trzeba się udać do lekarza, bo stopień wyleczalności jest bardzo duży tego nowotworu, ale trzeba jak najszybciej na niego zadziałać, zareagować i udać się do urologa w celu ustalenia jak najszybszego leczenia.
No i rzeczywiście to, co pan mówi, jest bardzo istotne i to, co pan robi, jest bardzo istotne, że pan uświadamia tym swoim podopiecznym, bo pan jest przecież trenerem hokeja, ma pan pod swoją opieką młodych chłopców, ważność badań. I rzeczywiście wyleczalność w raku jądra jest ogromna, bo ona sięga 99%, ale jednak, jak mówią dane epidemiologiczne światowe, codziennie, co miesiąc, codziennie choruje na ten nowotwór aż 30 chłopców i mężczyzn. Znaczy, no nie tyle choruje, co umiera. I 11 tysięcy rocznie umiera, więc jednak to jest ogromna liczba osób i musimy robić wszystko, żeby to się nie zdarzało. I to, co pan powiedział, że ten nowotwór wcześniej ukryty u pana wychowanka okazał się być wyleczalny i bardzo to było dobre działanie. A co by pan powiedział takim mężczyznom, którzy są już po leczeniu raka jądra i nie dokonali tak zwanego coming outu, tego wyjścia z szafy, nadal się wstydzą, obawiają, że jeśli gdzieś zakomunikują publicznie, że są pacjentami po leczeniu tego nowotworu, czy w trakcie leczenia tego nowotworu, to będą postrzegani w jakiś niepozytywny sposób.
Ja powiem szczerze, zdziwiony jestem, że ludzie, nie wiem, wstydzą się tego. Przecież chorób nie wybieramy, chorujemy na wszelkiego rodzaju nowotwory. Ja powiem szczerze, udając się do Warszawy, do instytutu, stając w kolejkach do różnego rodzaju badań, tam nie było tylko choroby guza, raka jądra, tam wszelkiego rodzaju były. Także ja się czułem jeden z nielicznych i ja powiedziałem, że ja jestem ten szczęściarz, który zachorował akurat na tą chorobę, bo naprawdę przerażające widoki tam były i ludzie mierzą się z różnymi innymi chorobami. A tutaj nie ma w tym nic naprawdę jakiegoś złego czy wstydliwego. Z tą chorobą, tak jak mówię, można w sferze seksualności, tu się nic nie zmienia, można nadal mieć dzieci, w związku z partnerką nadal jest tak samo, także tu nie ma nic i ta świadomość powinna być coraz większa, bo trzeba komunikować to na zewnątrz, bo naprawdę młodzi ludzie nie przywiązują, szczególnie jeszcze jak to są jacyś sportowcy, no bo człowiek jest młody, silny, no jak może mu się coś dziać, prawda? Jak można zachorować na jakąś poważną chorobę? A tu naprawdę w tej chorobie jest coś takiego, jak to zaraz na początku się wykryje, ustala się tylko leczenie i zaraz się wraca do pełnej formy i nie trzeba żadnych poważniejszych tam leczeń stosować, jakby jakiejś chemioterapii czy naświetleń. Można ustrzec się przed tym wszystkim. Także ja tym wszystkim osobom, które jeszcze nie dokonały tego coming outu, życzę, żeby się nie wstydziły i otwierały się na świat zewnętrzny, bo to pomoże nam wszystkim, całej młodzieży, całej ludzkości być zdrowszym.
No i tutaj zaapelujmy na koniec, że takie badanie, samo badanie powinno być wykonywane, pacjenci powinni wykonywać, nie pacjenci, zdrowe osoby powinny wykonywać samo badanie jąder, młodzi chłopcy od 15 roku życia. I tak jak pan powiedział, nie ma wstydliwych chorób, nie ma wstydliwych też badań i nie wstydźmy się, ojcowie niech uczą swoich synów wykonywać to badanie, takie osoby jak pan, trenerzy, nauczyciele, lekarze, niech zwracają uwagę, że to jest takie samo badanie, jak dziewczyny wykonują sobie samo badanie piersi przecież, więc to powinno być, ja to mówię, że to powinno być jak mycie zębów, prawda, że jesteśmy nauczeni tego, że dwa razy dziennie co najmniej myjemy te zęby rano i wieczorem, a jeszcze dobrze byłoby po obiedzie. Tak samo to badanie raz w miesiącu, wybrać sobie taki dzień, bo u dziewczyn to jest związane z menstruacją, u chłopców to może być, nie wiem, każdy pierwszy dzień miesiąca czy ostatni, każdy jest dobry, a byle systematycznie i byle o tym pamiętać. A jak to zrobić, to my też pokazujemy na stronie Sanitasu. Zapraszamy na stronę Stowarzyszenia Sanitas, tam są takie rysunki. Jeśli ktoś się wstydzi zapytać, to może się posłużyć tymi rysunkami. A ja panu bardzo dziękuję za tę rozmowę, bo myślę, że ona była bardzo pożyteczna i dziękuję za tą otwartość w tej rozmowie i za to, co pan robi na co dzień, panie Michale. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również, dziękuję bardzo.